Marcin w ciut innym aucie, czy oczywiście BMW-ca, z tym, że oddałem auto do akcji serwisowych, bo mi zadzwonili, że tam mi chcą powymieniać jakieś poduszki i tak dalej, wszystko za free. No więc stwierdziłem, że jak najbardziej potencjalnego kupcę o tym poinformowałem. Też był jak najbardziej na tak, więc dostałem zastępcze auto. I zajadę! Jada, rozumicie, do Silesii po jakieś witaminki i inne, bo tam się pokończyło. No, a potem na siłownia. No co zauważyłem, no bo fajnie się ją prowadzi i tak dalej. Zobaczcie, co to jest w ogóle za model. Ale jest dużo słabszy, nie? Nie ma, czy jest reakcja na pedał gazu, jak naciśniesz, ale nie ma to co w 4.8, nie? Fakt faktem. No ale takie auto szłoby mieć. Komfort jazdy, zice wygodne, biała oczywiście maszyna. Maszyna! Także golimy! Kurwa! Jedź! Uja! Samolot! Seba! Samolot! Muszę przyznać, że w trybie sport to idzie. <laughs> Także no idzie się zakochać w takim aucie. Ładnie, ładnie to idzie. Silesia! Katowice, Katowice, Silesia! La, la, la. La, la, la. Budują, wszędzie budują. Ciekawe, czy będzie góra otwarta, bo mi się nie chce łazić. KFD, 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 jedziemy na zakupy. Tam leci zajebista beta, ale taka, widzicie tam po lewej. Ale ktoś przed nią jedzie 110 na godzinę i daja sobie dupić, że to będzie policja. Właśnie ich mijamy. No. To trzeba być nadupione w deklu, żeby tak jechać. Dieta klucz, także no, trzeba dopiąć ją w 100%. Co do samej diety, to już mi dietetycy robią, także jestem na dobrej drodze, żeby ją mieć. Jeszcze trzeba spełnić drugi warunek, trzeba <laughs> ją wdrożyć w życie. Zobaczymy, zobaczymy. No trzeba coś tam zejść troszkę, a utrzymać siłę, taki jest cel. No, także zobaczymy, co tam się uda narzeźbić. Dobry? Kartą, ja?
No. Nie, dziękuję. Dziękuję. Także dietetyka nie na żarty. Dietetyka nie na żarty. Robi mi dietę. Myślę, że będę zadowolony. Około 3,5 tysiąca kalorii, bo ja dużo nie jem. Myślę, że będzie idealnie. O, jak to u Marcina w zwyczaju, jak jest McDonald's, to musi być lodzik. Lodzik z polewą, tym razem karmelową, tak sobie czasem dozuję smaki. O, teraz sobie jebnąłem z karmelkiem, ale z truskawką też wchodzi, także może nie ma dzisiaj środy, bo jest poniedziałek, ale to nie znaczy, że nie może mieć loda. Jak dobrze zakręcisz, to będziesz miał loda dziennie. No, ja se dupcę, a za chwilę sobie zrobię trening, więc idealnie se z loda jebnąłem przed... Sam se jebnąłem, a co, a co? Nie idzie, da się, da się. Jadę w stronę Bielszowic. Mam dzisiaj wolne, ale no tęsknię za grubą, więc muszę zobaczyć, czy się coś pozmieniało. Może się coś pozmieniało. Może już zamknęli ta gruba. <laughs> Także taki rym. Poniedziałek to nie środa, to nie znaczy, że nie możesz mieć loda. <laughs> I pamiętajcie, no pain, no gain, everybody sunshine reggae. Patrzcie, patrzcie te cebule, nie? <laughs> Cytryny. Giganty, nie? No to jest gigant, nie? One są ogromne. Patrz, tu takŏ szpula. Rozumiesz? I musioł prawie pōł cytryny <laughs> ôbciōńć, żeby cebuli, żeby <laughs> sie dostać do cytryny w tej cebuli. <laughs> Żeby sie wypić whisky, te. Patrzcie, ta cytryna. <laughs> Także takie połączenie. To se wdupia z whisky. A tam jeszcze mōm, a tu mōm, patrzcie. 3, 2, 3, 2, 3, 2. I tu jeszcze dodatkowo mamy to. A! Skrola. Byda wdupioł. Co zrobić, żeby zwykła bułka nie była zwykłą bułką? Trzeba jej nadupić dużo masła, 82%. Czy tak tu na bogato. <laughs> Teraz to będzie szło jeść. I teraz tu ciach, tu ciach, a żech był dzisiaj w KFD, to mōm ketchup KFD. I ôbiŏd gotowy. Żonka zrobiła takie coś, nie? Cymanōnki, cynamonki. <laughs> No ona sie mie pytŏ, jakie mogą być cynamonki. Chyba logiczne, że jagodowe. <laughs> Z jagody, nie? Robione cynamonki. Dzisiaj KFD. Tak to wygląda. Garnitur, a jeszcze jada po coś ciekawego. Zobaczcie to.
Cyk. BMW-ca. Sytuacja jest taka, że może dzisiaj zobaczycie, jak się odbywają nagrywania naszych reklam, jak to wszystko wygląda, cała otoczka. Zobaczymy. Coś tam, myślę, ogramy. Zobaczymy, kto z ekipy będzie. Czekajcie, sobie włączę tryb sport. Wjeżdżam na autostradę, więc... Ale no naprawdę fajne, fajne to auto jest. Bo teraz czuję radość z jazdy z BMW, można powiedzieć, bo naprawdę no jest fajne, jest fajne. Teraz się czuję, jakbym jechał bolidem tak nisko, nie? No ale ładnie, ładnie idzie, muszę powiedzieć. Teraz zobaczymy, co tam ciekawego pod tą maską siedzi. Jak szybko pojedzie! Ciągnij! Ciągnij! No, taka bestyjka z przodu. Jakie niepozorne autko, a ładnie idzie ci, bo muszę wam powiedzieć. Ratunku Marcin, jak zwykle, czy nie żeby jak zwykle McDonald, ale jak wyszedł z domu, to nagle zrobił się głodny. A nie byłem jeszcze z rana nigdy w McDonaldzie. I tu jakieś takie kanapeczki są, to sobie wdupcymy. Pamiętajcie, wtorek to nie środa, ale możesz mieć loda. <laughs> To już dzisiaj drugi, oj, oj, a mamy dopiero godzinę 10:30. Jest w gazie, kurwa. Może taki pierwszy, no wiecie, o co chodzi. Proszę, Seba się wczuł w rolę. Idzie ładnie wyglądać. W Katowicach nawet, proszę. <laughs> Jest i nabity Marcinek.
Pokaż, pokaż.
<laughs> No jednak tam nie za bardzo udało się ponagrywać. No tak to bywa, że potem szybko, szybko akcja. No, ale zobaczcie, dosyć fajne dwie reklamy na kanale za niedługo, także bądźcie czujni. A my jadymy teraz, jo i BMW, jadymy do dōm. Rozumicie? Jedliśmy burgery z Zdrowej Krowy, muszę powiedzieć, że bardzo dobre były. Także bardzo serdecznie polecam. Galeria Katowicka, te sprawy. Jadymy. Zaraz będziecie mogli patrzeć na prawą stronę, bo naprawdę fajny wózek dziewczyna wiozła. Nie wiem, czy będzie widać. O, patrzcie, jaki fajny wózek. Kurwa, ale wózek fajny miała. <laughs> Piękna. Piękne koła były.
Kurwa! No grubo poleciałem. 130 na 10. Taki był plan. Czy taki było, można powiedzieć, marzenie. Zrobić to na 10. No dziewiąty zrobiłem. Gadam, ten dziesiąty muszę, by się zesrać. No i prawie bym tego nie wziął, prawa ręka by nie wzięła. Pomyśleć, że na Strength Warriors było 130 na 10. Ja miałem 135, bo taki był początkowy plan. Ale potem zmienili i się nie dogadaliśmy. I w końcu ja miałem 5 kilo więcej. Tak jakby te 130 zrobić na jednym razie, to może by się to inaczej troszkę ułożyło. No ale mniejsza o to. 130 na 10. Zastanawiałem się, czy dzisiaj ten trening zrobić tej klaty, czy może jutro u Bastka, u Seby. <coughs> Zrobiłem dzisiaj. No i to nie był zły pomysł. 110 na 12, 130 na 10. No wysoka, bardzo wysoka ilość powtórzeń. No i 150 na 4. Pamiętajcie, złota zasada, złote motto. No pain, no gain, everybody sunshine reggae. No i takie 150 wypierdalacie na 4 razy i wypierniczacie. Tak.